Jeśli rozpoczynasz swoją przygodę ze sportami walki, bądź jeśli twoim marzeniem czy celem jest zostanie mistrzem Polski, na przykład w kickboxingu, to osobiście dowiedziałbym się, jakie są trzy najważniejsze elementy, żeby taki tytuł osiągnąć. Numer jeden będzie to umiejętność walki turniejowej. W kickboxingu, żeby zdobyć amatorski tytuł mistrza Polski, musisz wygrać turniej, czyli zrobić kilka walk. Taki turniej ma określone zasady co do kopnięć, punktacji, ciosów, czasu trwania walki i tak dalej. Numer dwa będzie to koncentrowanie się na trenowaniu czasu reakcji, czyli najważniejszym czynniku w wygrywaniu walk i w tym, czy będziesz obity, czy mniej obity. I numer trzy jest to mental. Dokładnie, nie później mental, tylko teraz od razu mental. Dlaczego? Dlatego, że czynnikiem, który hamuje Twoje umiejętności w ringu i który powoduje to, że potrafisz tak mało pokazać czasem w ringu, a więcej na treningu, jest stres, a raczej brak umiejętności wykrzesania tego, co tak naprawdę potrafisz. Dlaczego tak mało elementów? Dlatego, że sukces polega na odejmowaniu, a nie dodawaniu. Dlatego, że im więcej seksownych rzeczy, tym więcej pierdół, a ty masz się skoncentrować na tych mało seksownych, na prostym low kicku, na bloku, na odejściu, na podejściu i na wygrywaniu, a nie na kombinowaniu.